Rekolekcje wielkopostne w drodze do Boga. Droga krzyżowa. Cierpienie jako konsekwencja wolnej woli widoczne jest przede wszystkim, jak już wspomniałem, w prehistorii biblijnej, w opowieści o ogrodzie rajskim i pierwszych rodzicach. W najpiękniejszej księdze średniowiecza, w godzinkach księcia de Berry, kompozycja ilustrująca raj jest ujęta w formie koła. Koła będącego greckim symbolem doskonałości. Scena wygnania poza raj jest przełamaniem harmonii koła. To jest ten świat niedoskonałości. Sceny rajskie, których bohaterami są Adam i Ewa oraz sam Bóg w narracji biblijnej, oczywiście o różnym czasie wydarzeń, tutaj w tej kompozycji średniowiecznej, tak zwanej symultanicznej, przedstawione są te wydarzenia w jednym obrazie. To perspektywa Boga, u którego jest wieczne teraz. Nie ma ani przeszłości, ani przyszłości. Jest wieczne teraz. I w ten sposób powinniśmy popatrzeć na całość historii zbawienia. Na wybór i ofiarę Abrahama, na grzech Dawida i jego smutne konsekwencje, ale także uszlachetnienie poprzez cierpienie, na zdradę Judasza. Jak już wspomniałem, dramat Judasza i dramat każdego z nas jest dramatem wiary. Judasz nie potrafił zawierzyć Jezusowi. I my bardzo często nie potrafimy zawierzyć Panu Bogu, zwłaszcza w takich trudnych chwilach jak teraz. Odwracając się od Boga, człowiek łatwo wpada w szpony zła. Na twarzy człowieka zawsze rysuje się tym, czym żyje. Myślę, że ładnie to obrazuje historia człowieka, który był modelem do namalowania Judasza z ostatniej wieczerzy Leonarda da Vinci. Inna jest twarz przepojona miłością, a inna nienawiścią.
Inny jest wizerunek mędrca, a inny skończonego głupca. Inna jest twarz człowieka, który kieruje się w życiu nadzieją, wiarą, a inna człowieka, który w nic nie wierzy. Inna twarz umiaru i łagodności, a inna fanatyka religijnego. Inaczej wygląda twarz człowieka żyjącego na co dzień wiarą, nadzieją, miłością, a inaczej wygląda twarz człowieka, który jest pełen goryczy, fanatyzmu i nienawiści. Dobro, jak i zło kształtuje człowieka. Jak zło rysuje się na ludzkich twarzach, dobrze to ukazuje mały rysunek Grünewalda, Trójjednia zła. Badacze traktują ten rysunek jako wyraz napiętnowania fanatyzmu, głupoty i brutalności. Bóg stworzył człowieka na obraz i podobieństwo swoje. Stworzył nas, jak mówi Biblia, bardzo dobrymi. Jesteśmy bowiem ikoną Boga. Grzech, co prawda, zatarł w nas ten obraz Boży. Zatarł, ale nie zniszczył. Dlatego zesłał na ziemię swojego Syna jedynego Bóg. Ikonę ikon, czyli prawdziwy obraz naszego obrazu. Abyśmy byli tacy jak Chrystus. Zesłał Chrystusa, swojego Syna, którego obiecał pierwszym rodzicom, aby odnowił w nas prawdziwe oblicze dziecka Bożego. Więcej, przez swoje wcielenie staliśmy się dziedzicami Królestwa Bożego, bo w Bogu zaistniało nasze człowieczeństwo. To nasze odkupienie miało się dokonać poprzez ofiarę, podobną do tej, którą miał złożyć Abraham na górze Moria. Tak jak Izaak godził się na swoją ofiarę, tak Chrystus mówi: oto idę, aby pełnić wolę mojego Ojca. Ja się po to narodziłem i po to przyszedłem na świat. W ogrodzie oliwnym, w czasie trwogi przed męką mówi: nie moja, ale Twoja wola, Ojcze, niech się stanie. Nie moja. Dramat mojej wiary to dramat wolności. Potrzebna była zgoda Syna Bożego, aby wziął jako człowiek prawdziwy nasze grzechy, nasze cierpienia na siebie. A jako Bóg je odkupił. Grzech Adama i Ewy, grzech Dawida, Absaloma, Judasza i grzech każdego z nas ma swoje konsekwencje. On, niewinny, wziął na siebie wszystkie nasze winy.
Dziś Wielki Piątek, pamiątka naszego odkupienia. Na tą chwilę czekała cała ludzkość od chwili zapowiedzi zmiażdżenia głowy węża i odkupienia naszych win. W takim dniu jak dzisiaj, blisko dwa tysiące lat temu, arcykapłan i lud oskarżyli Syna Bożego o bluźnierstwo i oddali go w ręce Piłata, który go zaliczył między łotry i skazał na śmierć. Śmierć krzyżową. A kiedy nadeszła właściwa godzina, nałożyli na niego krzyż i powiedli na Golgotę. Wtedy zło wydawało się, że triumfuje. Mój ulubiony obraz o tematyce niesienia krzyża przedstawił jeden z moich ważniejszych i bardziej podziwianych geniuszów sztuki, Hieronim Bosch. Niesienie krzyża z tysiąc pięćset szesnastego roku. To ostatni obraz wielkiego mistrza niderlandzkiego, namalowany tuż przed jego śmiercią. To jakby testament Hieronima Boscha. Tak jak testamentem Rembrandta był omawiany przeze mnie obraz Powrót Syna Marnotrawnego. Hieronim Bosch przedstawił ten swój obraz Jezusa niosącego drzewo swojej ofiary w sposób wyjątkowy. Jezus jest pośród ludzi. Jest jednym z nas, jednym z synów Ewy. Nawet nimb, czyli aureola, nie wyróżnia go spośród tłumu ściśle go otaczającego z każdej strony. To jest zupełnie inny obraz niż wcześniejsze obrazy Boscha, gdzie pełno jest przestrzeni i narracyjnej fabuły obrazowania. Tutaj mamy tylko jeden plan, składający się z ludzkich twarzy i belki krzyża. Bosch w ten sposób zaprasza oglądających, aby odczuli gwałt i przemoc, oferując im maskaradową wizję sceny niesienia krzyża. Demoniczny duch zamieszkujący postacie ludzi stłoczony jest wokół Jezusa. Ten demoniczny duch deformuje ich twarze, jak zdeformował twarz młodzieńca, który był pierwowzorem twarzy Jezusa i Judasza w ostatniej wieczerzy Leonarda da Vinci.
To zło umysłami i rękami ludzi, którzy dali mu się uwieść, nałożyło krzyż na ramionach Chrystusa. Twarze ludzi, opanowane zazdrością, gniewem i nienawiścią, są bardzo ożywione. Można by powiedzieć, że w tym momencie nałożona na Jezusa belka krzyża i stłoczeni ludzie to zło, które przeżywa swój triumf. Ogrom zła otaczającego niewzruszonego Chrystusa i Weronikę dosłownie sięgają szczytu. Namalowane w ten sposób twarze pełne chorobliwych grymasów zaznaczają się wyraźnie na ciemnym tle obrazu. Twarze pozbawione ciał, o bardzo zróżnicowanych rysach i strojach. Poszczególne postacie zachodzą na siebie, tworząc efekt zwartej, choć nieco chaotycznej jakości. Te twarze otaczające Chrystusa to mój grzech. Warto sobie uświadomić, iż to moje grzechy ukrzyżowały Jezusa. Aktualnie czytam książkę Williama Barretta Czarnoksiężnik, która opowiada o legendarnym obrazie namalowanym w siedemnastym wieku przez mało znanego malarza niemieckiego Bonifacego Rollmana Ecce Homo, gdzie przedstawił Jezusa wyśmiewanego przez swoich rodaków, kapłanów, żołnierzy. Obraz ten miał niezwykłe własne właściwości. Bowiem każdy, kto patrzył na ten obraz wśród tłumu wyszydzającego Zbawiciela i krzyczącego ukrzyżuj go, krew jego na nas i, i na syny nasze, znajdował swoją własną twarz, swój własny portret. I tylko patrzący to widział, nikt inny. Czy na obrazie Boscha też jest portret mojego grzechu, który jest podstawą ukrzyżowania Jezusa? Czy wśród tych twarzy wykrzywionych nienawiścią, egoizmem, rozwiązłością, zazdrością, gniewem, fanatyzmem jest mój prywatny grzech? Ożywione twarze ludzi, którzy otaczają Jezusa, ludzi opanowanych przez zło, kontrastują z nieruchomym, pełnym bólu obliczem Chrystusa. Mimo że cały obraz wypełniają twarze, pełnią one jedynie postronną rolę. Najważniejszą w obrazie jest twarz Jezusa. To jest ten prawdziwy obraz.
To niezwykłe, choć twarz Jezusa nie dominuje wcale w kompozycji. Nawet nie odróżnia się zwyczajowym nimbem wokół głowy, jak to wspomniałem już. To jednak nasze spojrzenia stale się ku niemu zwracają. Jego głowa jest bowiem jedynym punktem spokojnym wśród tłumu powykrzywionych twarzy. Te twarze tworzą jakby oprawę dla milczącej uległości Chrystusa. Podkreślają Jego wyjątkowość. Co więcej, w otaczających głowę Chrystusa ludzkich twarzach o rysach zniekształconych przez złość i nienawiść została wyrażona wprost diaboliczność. Te diaboliczne twarze wypełniają przestrzeń. Stłoczone są wokół łagodnej i subtelnej twarzy Chrystusa dźwigającego krzyż na ramionach. To mówi wiele. Kompozycja tego przepełnionego obrazu ludzkimi twarzami oparta została na dwóch przekątnych. Pierwszą przekątną tworzy ramię krzyża, która łączy lewy dolny róg z prawym górnym. Natomiast drugą przekątną stanowi układ głów pozytywnych postaci drogi krzyżowej. A więc u dołu mamy świętą Weronikę. To jedyna postać kobieca tej sceny, która w skupieniu trzyma świętą chustę. Zajmuje ona tą samą przestrzeń, co namalowany w szarym kolorze zbój po przeciwnej stronie. Łotr Dyzma. I dwie postacie usytuowane do, dokładnie na lewo od Chrystusa. Pod nim jako jego przeciwieństwo. Zły łotr, wyszydzający Chrystusa nawet w chwili śmierci. Jezus ma zamknięte oczy. Jest już gdzie indziej, w miejscu, w którym ciosy ludzi nie mogą go dosięgnąć. Jezus ma zamknięte oczy. To symbol ludzi żyjących światłem wiary, miłością Boga. Zamknięte oczy ma także druga łagodna, chociaż tragicznie łagodna twarz świętej Weroniki, poniżej której na chuście jeszcze raz widnieje łagodna twarz Chrystusa. Jednak ta twarz z chusty, która dana jest nam jako świadectwo, ma otwarte oczy i wzrok skierowany ku widzowi. Ku mnie, który patrzy na tą scenę. Jakby domagająca się odpowiedzi ode mnie, po której stronie osób chcę się znaleźć.
Te trzy twarze wydają się jak, jako wysepka spokoju i skupienia wśród wykrzywionego wrzaskiem i histerią tłumu. Tłumu opanowanego przez grzech i zło. W ten sposób widz chrześcijanin zostaje zachęcony do pójścia za przykładem Chrystusa i do oddalenia się poprzez skupienie i modlitwę od tego świata, którego wady i szaleństwa artysta często ukazywał na swoich licznych obrazach. Pójście za światem sprawia, że ludzka twarz staje się diaboliczna, jak twarze wypełniające przestrzeń wokół wizerunków Weroniki i Chrystusa. Te twarze są symbolem zezwierzęcenia, jakiemu może ulec człowiek, kiedy da się opanować przez namiętności, gniew, nienawiść i wszelkie zło. Prawdziwy człowiek to Chrystus. I ta, która wprowadza naukę Chrystusa w swoje życie, Weronika. Weronika to przecież po grecku vera ikon, prawdziwa ikona, prawdziwy obraz. Każdy, kto odrzuca Chrystusa, skazuje go na śmierć. Wchodzi na drogę zezwierzęcenia. Tak przynajmniej pokazuje nam Hieronim Bosch w swoim ostatnim obrazowym testamencie. Bez Chrystusa nie można zrozumieć człowieka, mówi Jan Paweł drugi. Przynajmniej człowieka z pierwotnego zamysłu Stwórcy.